Bardzo kocham zwierzęta, więc dzisiaj mam okazję pozwiedzać Istrię trochę w inny sposób, a mianowicie na koniu. Istria właśnie słynie z przepięknych terenowych tras, więc zaraz to sprawdzimy. Takich rancz jak to na Istrii jest bardzo dużo, więc to jest naprawdę fajne miejsce dla fanów jazdy konnej. I mam dla Was ciekawostkę, bo konie podobno widzą w pięciokrotnym powiększeniu. I dodatkowo dowiedziałam się, że też czują z daleka bicie naszego serca, więc to bardzo inteligentne zwierzęta. Zobaczcie, jak to przepięknie. Uhu! Myślę, że to była naprawdę mega fajna alternatywa zwiedzania Istrii i na bank tutaj wrócę. Więc każdemu polecam, zwłaszcza że mój koń jest naprawdę przyjazny dla dzieci, więc jest to też miejsce fajne dla całej rodziny.